Siema widzowie, jakby niedawno był w sumie odcinek, nie wiem kiedy tam ten pierwszy wstawię, nie wiem, ale no było, robiliśmy odcinek i tam jak widać było, że straciłem jedno serce, no i no właśnie, bez to skoczyłem przez przypadek, ale może będzie crafting, postaram się zobaczyć, czy jest crafting, jak będzie to skraftuję chociaż jedno serce sobie. Albo nie wiem w sumie. Mogę zawsze skraftować serce chyba. No bo serce nie wylatuje, tylko od razu tobie się ładuje, a jak ktoś ciebie nie zabi, to one nie ma jak się władować komuś. Gdzie jest ten piecyk? Tutaj. No ja tam miałem dziewięć swojego. Tam włożyłem dziewięć swojego, więc podzielimy się. No hitboxy możemy później ustawić, hitboxy ustawię później. O, czekaj, dobra, czekaj, tylko sobie zbiorę żelazo, tutaj jest jedno żelazo i drugie, co później od razu przepalimy. Tutaj jest węgiel, dobra. Jest git, bo możemy sobie zrobić drugie wiaderko. Dobra, sobie zaraz włączę hitboxy tylko, dobra, jak? Ust- no, ustawienia. No. Eee... O, ustawienia graficzne, paczkę są, ustawienia czatu, no. No, błąd zrobiłem, no i czekaj, teraz będę miał hitboxy. F trzy plus B. Hitboxy widoczne. Hit, no, hitboxy tutaj nie działają. Ja zrobię hitboxy ukryte. Dobra, czekaj, ile, ile tam wiedzonka? Ile mam wiedzonka? No to ja to mam sześć. No to mam łącznie to. <clears throat> Dobra, no trzeba będzie zrobić jakieś diaxity też będzie trzeba zrobić. Bo jakby teraz bym chciał chociaż teraz bym chciał zdobyć na razie chociaż żelazne w tym odcinku bym chciał zdobyć, ale raczej tego nie zdobędziemy, ale jest cała tutaj wioska, bo mamy tutaj to zimę. Tylko potrzebujemy skórzane buty, będzie sypki śnieg, a ja naprawdę tak nienawidzę sypkiego śniegu. Ale dobra, mamy tutaj zimę, która za długo nie będzie. No to dobra, to była taka mała. To było taki mały to od śniegu. Tutaj jest czarna owca. Żelazo, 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 żelazo. Mamy, mamy, mamy żelazo. Kolejne. Nie wiem, jak to pierwszy set zrobi. Podzielimy się jakoś tym żelazem na pół.
Bo ty też miałeś cztery swoje, tylko ja tylko my to wykorzystaliśmy na, na wiaderko. Więc, więc co tam się podzielimy. I tak, sami wiecie. Gdzie? Gdzie? A, tam jest portal jest. Nie, la, nie, lawa. Czekaj, to chodź, chodź tam obok tej lawy, obok lawy chodź. Masz tutaj, masz tutaj, masz tutaj, tutaj jest. Dobra, to ja sobie... Ej, ej tutaj ten. Ej, daj żelazo. Ej, nie żelazo, Jezu, co ja... Co ja... Jakie żelazo? Ej, daj to. O. Ej, ej daj ten piecyk, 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 piecyk. Dobra. On ogarnia to. Ja tego nie ogarniam. Nie no, możesz to jeszcze robić. Starczy lawy. Co, wiadro? O Jezus, dobra, ej, czekaj, ej, ej, czekaj, dobra, dobra, to ja sobie, ja sobie ten kamień, bo ja nie mam kamienia, nie mam kamienia, nie mam piecyka. Dasz piecyk, czy, czy nie masz? To weź daj, to ja od razu zapalniczkę zrobię. To nam od razu zbieram na zapalniczkę, nam od razu zrobię. Tylko w sumie na razie się nie opo... jakby, ja bym na razie sobie, ja, ja bym gdzieś sobie tutaj ustawił set home'a tutaj. Żeby, bo i tak będzie trzeba iść dalej, a home'a ja mam chyba gdzieś indziej ustawionego. Nie wiem. No bo, ale chyba jeden żwir zobaczy, czy nam wystarczy. Bo zobaczę, czy nam ten jeden żwir wystarczy. Chyba wezmę jeden żwir. To weź poczekaj tam. Dobra, mam już na to. Dobra, lecę, lecę. Nie będzie chyba. Dobra, ja sobie, dobra, ja sobie tutaj set home'a ustawię. O, jest. Set. Set home. Chudy mat. Dobra, czekaj. Home. Bed. Home. Home. Homes? Okej. Homes. Jaka ukość. Home. Chudy mat. Dobra, jest, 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 jest. Jest, jest, jest. Musi pisać swój nick. Musi swój nick pisać. No bo nie ma ukośnik spawn. Jest, musi w warpach. Musi w warpach pisać. Warp. Dobra, mam siedem żelazo, to zrobimy na tak, budki chyba, chyba sobie po budkach zrobimy, czy nie?
A mam siedem. To weź połóż na tutaj crafting, połóż nam. No to daj, to daj, to daj, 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 daj. Daj, daj jedno, ja mam siedem. Aha, no tutaj przepala. Dobra, to ja sobie zrobię crafting kolejny, bo nie wiem, czy ty masz. No bardzo sobie zrobię kolejny, bo po co? Czemu nie? Jakby ogólnie na razie się git zaczyna, tylko mm, było fajnie z tą. Yy, masz, czekaj, gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? Bo ja mam dla ciebie tutaj ten. Dobra, ja, we, ja mogę zaryzykować sobie wejść do tego netheru i zobaczę, jaki jest spawn. Sprawdzam, jaki jest spawn. Ej, nie, dobra, mamy, mamy dość dobry spawn, wiesz czemu? Bo teraz mamy piasek duży i dookoła nas jest lawa, to wystarczy, że będziemy mieli siodełko i to takie coś. Dookoła nas jest lawa, więc nie jest naj, jakby nie jest najgorszy, mógł, mógł być zawsze gorszy. Idziemy dalej, no i tak mamy homa tutaj ustawionego, idziemy dalej. Ej, yy, przepala tutaj się coś? Nie. Tylko... Czekaj, to weź... A widzę cię, dobra, idę, idę, idę. Tutaj i tak jest home ustawiony, więc no nie będzie problemu z pójściem. Dobra, czekaj, tutaj mamy... Kurde, ja sobie później sprawdzę, czy to jest crafting na te serce. Dobra, ja tam pójdę. No tak... Bez sensu serce straciłem. Bez sensu je straciłem, tak. No trudno, no. Ale chociaż, chociaż itemków się nie traci. Bo nie wiem, jakby nie wiem, czemu się nie traci itemów. No, ej, to ma, ej, mam takiego dużego cave'a, Tomo. To mam takiego cave'a dużego. No, czekaj, to weź. Czekaj, bo ja, dobra, ryzykuję, skażę do wody. Emsy tam są, emsy, emsy tam są. Żyję, żyję, żyję. Dobra, ale emsy są, ja tam widziałem emsy są, są emsy chociaż. Dobra. A no właśnie, żeby je sprzedać te, czekaj, ukośnik shop. Mamy, tutaj mamy sklep. Shop. Shop i tutaj mamy, yy, to ile kosztują emsy? Emsy sell price, no to one kosztują dziewięć. A, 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 a ile to masz hajsu? Ukośnik, my on, e, money, tomo. Czemu to masz tyle hajsu? No usuń całe. Money, tam będziesz musiał usunąć, bo za dużo, za dużo ich masz.
Jeżeli chcecie coś na tym serwerze zagrać, to po prostu piszcie w komentarzach. Ja coś nie wiem, czy komentarze włączę, bo nie wiem jak, albo mi nie działają po prostu. Ale jak będą, to piszcie ja w komentarzach i ja jedną z tych osób, co napisało po prostu coś w komentarzu, wybiorę. Money delete, money tower delete, chyba? Dobra, money, money, tomo, d l, a, delete. Money, muszę napisać money i player, to chyba będzie, nie wiem. Albo, albo po prostu wydaj po prostu, albo po prostu, nie wiem, chyba money delete musisz wpisać. O, dobra, jest git, jest git, jest git, bo mam to. Yy, mamy i piecyk i mam, mam to, mamy osiem, więc po prostu sobie zrobimy. No to nie wiem, to po prostu. Yy, dobra, przepalimy to. I pamiętajcie, że bijemy pięćdziesiąt subów i, i robimy daily. I też <clears throat> mam nadzieję, że zostawienie łapki w górę i suba z dzwonem. Bo tak was nie ominie żaden film. Więc, a filmy teraz będą cały czas do naszego, naszego serwera pojawiały się. Bo będziemy chcieli... No w sumie to, to będzie taki serwer survival nasz. Taki survival w połowie. Nie wiem, jak to nazwać. Ale wykopiemy sobie te emsy. Nie, nie ma, nie ma tych emsów. Gdzie są te emsy? Ej, Tomo, ty je wykopałeś, te emsy? A, dobra. To ukośnik shop. Shop i sprawdzimy jedną rzecz, bo to chyba będą inne. Tak, są. I trójząb kosztuje sto osiemdziesiąt, żeby... Ale nie, ja wolę totem nieśmiertelności mieć, on kosztuje sto. Totem kosztuje sto, jak będziemy mieli totem, to jest git. Totem jest git. I jesteśmy w, w, nie wiem. Elytra dwa miliony chłopie kosztuje. Dobra, ale czekaj, nie, ja sobie kupię... Ja sobie kupię totem nieśmiertelności, więc ja sprzedamy po prostu te żelazo. Można sobie coś jedzenie, no. Dobra, ja te żelazo na sprzedaję, co to i po prostu kupię sobie totem. To, to żelazo, co tam mam, to kupię sobie za to totem. Dobra, pięć żelaza, klik to sell. Nie wiem. Czekaj, i teraz robimy tak. Shop. Tutaj jest mi jedzonko i chleb jest za ile? Dobra, surowy, ja mam sto szesnaście coinów. A ile kosztuje totem? Ile kosztuje totem? Totem sto. Mogę kupić totem, kupuję. Mam totem nieśmiertelności, easy. Chyba totem kupiony jest, ale... Teraz będzie nas łatwiej, jak będziemy mieć do netheru. Dobra, ale to by na razie było na tyle w tym odcinku. Widzimy się na tym kanale prawie codziennie. I to by było na tyle. Trzymajcie się i...